Przypadkiem w Waulandii pojawił się pewien ktoś, co rzekomo wezwany i miał być ino królem obrany, mimo iż nie z tej krainy. Ni to mnich, ni wydra, ale wierszem gada. Nawiedzony jaki? Czy normalny podług kmieci? Aż dziwnością, innością od niego leci. Mówi, że nas wybawi. Ale ode czego? Przecie w Waulandii dobrostan panuje. Dla władzy mających. I już jego godność ta to Jesus Christopherius. Może ktoś go zna. Witajcie, króle i królowe oraz kmieciowie. Witamy was bardzo serdecznie, jak zwykle, chlewem i smołą. A zaliż, kogo licho niesie w me progi? Głośno od poezji w lesie. Takowej audiencji żem nie prowadził jeszcze. Zobaczmy, któż to.
Tralala, tralala, piękny świerszcz na kłosie gra. Gra słodką melodię, melodię słodkiej wolności. Ale cicho sza, bo modliszka do niego się zbliża. Och, ironio życia, ironio. O, to ja, człeku, Jesus w twej głowie, w twych myślach, twem sumieniu jestem ziarnkiem światła, które niosę przez ten padł zwany życiem. O!
Jesus? Do tej pory, żem myślał, że to okrzyki kmieciów mych we wsi, jak coś się wydarza niespodzianie, a nie że człek. A to ciekawostka.
Nie no, jestem istotą, co ją niby wszyscy cytować raczą, tylko szkopuł jeden w tym, że mnie nie zobaczą, gdyż wytworem jaźni jestem. Niczym promień słońca za puchem chmur schowanym i przynoszę kmieciom dobrą nowinę. Jestem eschatologiczną manifestacją podstawy waszego bytu, ontologiczną podstawą ujawnionego wam kontekstu samej waszej bytności jako kmieci.
Co? Jak to przynoszę? Jak to dobrą nowinę? Przecież u mnie kmiecie mają to, co sami wybrali, a więc długą, szczęśliwą niedolę, by mieć na co zganiać swe kłopoty, kiedy idą do roboty.
Ano dobrą nowinę duchową i oddatkową im niosę, niczym nieskażoną miłość wszystkich do mnie i do ciebie, jakąże ja w twojej głowie.
Jak to do ciebie? Nie słyszałem od kmieci twego imienia, a przede wszystkim nie wzywałem ciebie tutaj.
Jak to? A zaliż mnie królem wybrali i pomniki stawiają i królem mnie zwają. Wołają do mnie w niebogłosy i mym mnichom oddawają dukatów stosy.
Jak się Zagrabiusz dowie. Przecie zarobione są u nas kmiecie. I to czasu nie mają, oddatki oddają i że więcej nie mają, powiadają. Ojejciu, zaraziłem się, żem wierszem począł gaworzyć.
Smoku kochany,
Królu smoku!
to w świecie żywych tyś ich królem i tam kmieć tobie oddanym. A w kmiecia umyśle pokrętnym małym on jest mnie poddanym. Na każdym kroku onego kmiecia, gdy coś się wydarzy, O moje imię wzywa, krzycząc Jesus! Mój panie kochany! Bo kiedy o mnie rozmyślać raczy, jedyne co potrafi, to uśmiech do innych pokazać, a w duchu przeklina, by nikt nie zobaczył. Nie zobaczył natury kmiecia, co to woli mieć ducha króla, niżli brata kmiecia, co go wspomoże, gdy go nawet ząb zaboli, a on w zamian drugiemu pomoże w niedoli. Jednak kmieć nauczą służenia, tylko dukatów pragnie oddawać i wiecznego batożenia. <laughs> Dlatego przychodzę rozwiać wątpliwości i zaprotestować, że ktoś kmieciom wmówił ścieżkę pełną cierpienia w drodze do miłości.
Dobre.
I że niby ten ktoś wie, co mówiłem, co jadłem, gdzie po wodzie chodziłem, a ja przecie miałem także pragnienia wina, zabawy i zbawienia. Teraz widzę, że ktoś zatarł granicę między snem i jawą, że król zażąda, Baksterius zagrabi, a kmieć wszystko uczyni, niszcząc innych kmieciów dookoła, by wolę tę na jawie wykonać.
Okej, a więc Jezusie, cóż ci powiem, w mojej głowie to zorganizowaliśmy z Zagrabiuszem taki system. Kopia w kopię od innych, a na tym wałlanckim padole. Jaką okazję, iż wierszem prawię chcę wykorzystać i proszę, nakazuję z mej głowy pryskać. Bom jeszcze głupoty nabroję i dam więcej wolności kmieciom i na ich swawolę pozwolę. Takiej swawoli kmieciowi nie wolno dawać, gdyż on wtedy jest jak świnia w korycie albo przy korycie. Będzie tylko sobie dogadzać. Tak nie można.
Ach, mości smoku kochany, ja nic zmieniać tobie nie każę, a moje niby rany, skoro takich kmieciów wola, obaj na jawie i we śnie powiemy. Przepraszam, jam królem twym, bo taka była twoja chora wola. Stąd powiedział, żem, że dobrą nowinę niosę dla kmieciów i królów tej ziemi, że skoro chcą cierpieć i innym cierpienia przysparzać, niech płacą niewolą, ciężką robotą. Bo skoro ze snów mnie wzięli, na tronie jawy obsadzili, mimo iż mają ciebie, króla smoka, sądzę, że przesadzili.
Nikt nie zna krętych umysłów ścieżek kmiecia, gdyż z nudów kmieć zamienia się w ciecia. A na dowód jego pokrętnych myśli taką plotkę dodamy. Gdy kmieć znalazł czyjąś sakiewkę, jako dobry Jesusjanin pomyślał, co zrobiłby Jesus? Ano, krótko mówiąc, zamieniłby by mu to wino. W napój kmiecia przez kmieciów lubiany.
Zatem ja, Jesus, kmiecie wiecznie cierpiący dla was, zrobię wszystko, bylebyście oddatki dawali, byście z nami się ostawali. Skoro mnie pomniki stawiać chcecie, mimo że króla smoka macie na tym świecie, powiedzcie, a zaliż, do miłości przez cierpienie idziecie? I pryskam zaraz twego umysłu, smoku, bym powiedział panie, ale to na mnie mówią panie, by już nie ryć kmieciom banie,
Już mają zrytą, także.
skoro chcą tego cierpienia i życzą innym ku miłości, to ich kreacja świata, nie mości i niemości. Teraz jestem z boku, będę później w górze, a jestem pod moimi palmami w mej kochanej chmurze. I w tej chmurze będę dla nich oddatki odbierał, moich mnichów posłałem i niech dalej, jeżeli król będzie miał pełny skarbiec, oddają się oddawania dukatu chwale.
A jeszcze jakieś Przede wszystkim wszystko musi być zrównoważone w Waulandii, pamiętaj. Jak tu jesteś nowy.
Jam był podobnoż od zawsze. Ja nie jestem nowy.
Ty nie jesteś nowy? To jak to jest?
A zaliż na końcu dla mnie, kmieciu smoku, powiedz swoim kmieciom, niech,
Powiedziałeś kmieciu smoku? To chyba się pomyliłeś.
bo tutaj kmiecie mają pokrętne umysły, ja wyrażam wolę w ich pokrętnej w tym ich pokrętnym jestestwie. Zatem, królu smoku, niech raz do roku, nawet pal licho se w grudniu coś tam wymyślą, ale ja podobno w styczniu urodzony jestem. Pod wiśnią. I co oni dalej napisać chcieli, tego nawet najwięksi mędrcy nie przewidzieli.
Podwiś.
W to teraz wierzyć chcą dodatkowo kmiecie, kiedy idą codziennie harować, by zostały im z oddatków później śmiecie? Ja nic na to nie poradzić mogę, bo przecież kmieć sam sobie układa drogę.
Od kiedy
Zatem zostawiam cię z kmiećmi.
kmiecie sami układają drogę? Chyba budują sami drogę z kamieni. To tak, ale
Widzisz, panie, jak twój umysł cały czas pracuje, nawet kiedy śpisz.
nawet kiedy śpię.
Tak. I nic nie podpisujesz. Także jam znikam z twego umysłu na chwilę, a ty licz dukaty i napawaj się królestwem swym na tym padole ziemi.
Ja zatem te wszystkie tutaj rzeczy pospisuję, twe mądrości, tylko Zagrabiuszowi nie mów, co bym pióra, że dotykał, bo będzie źle, będzie zły na mnie. Nie wiem, ty chyba jeszcze nie kumplujesz z Zagrabiuszem, chociaż troszkę mi go przypominasz. Jezusie.
Jesus w twojej głowie znika.
I tak oto mi Jesus zniknął. Drodzy króle i królowie, już po raz kolejny pojawia się ktoś, a to mi religią tutaj zajeżdża i to taką bardzo jakby skomplikowaną i straszliwą. Pamiętajcie, religii jeszcze żadnej nie wybraliśmy, bo musimy ją tak dobrać, co by oddatki w skarbcu się zgadzały. Przede wszystkim, żeby kmiecie mieli zadbane o wszystko, a przede wszystkim o niebezpieczeństwo, aby żadne zarazy, deltusie i inne wariaty nie mnożyły się u nas w Waulandii. Tudzież Żeby zarazy własnoręcznego myślenia nie nawiedzały naszej krainy, w której żyje się kmieciom coraz wspanialej. Pamiętajcie też, że za 7 księżyców będziemy rozstrzygiwywać konkurs kmieciowej poezji, gdzie to będziecie mogli otrzymać od nas fanty ufundowane przeze mnie króla, jak i również przez Zagrabiusza, którego tutaj z nami niestety nie ma. Być może będzie niedługo. Jak sami wiecie, Zagrabiusz ciężko pracuje na to, żeby wszystkie oddatki były po prostu do nas znoszone na czas. Więc kochani, kochani króle i królowe i kmieciuchy, na dzisiaj to by było tyle. Bardzo się cieszymy, że tutaj jesteście z nami, że oddatkujecie na Waulandię, na królestwo, które po prostu jest najlepszym królestwem na planecie Waulandii kulistej. Na razie. I pamiętajcie, zero własnoręcznego myślenia. A teraz, jak przystało na króla, po zakończonej audiencji żegnamy was serdecznie. Bardzo, bardzo, bardzo was żegnamy. Chlewem i smołą.
I zero własnoręcznego myślenia. Pamiętajcie.